Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Nokię 1600. Jest to chyba najbardziej rozpoznawalna Nokia z tamtego okresu. Jak widzicie, Nokia nie posiada żadnego aparatu, posiada tylko z tyłu logo marki, tu na boku posiada główny głośnik. Telefon posiada włączanie i wyłączanie niestety nie u samej góry, tylko klawiszem słuchawki, zakończenia słuchawki. Na samym dole znajduje się tutaj <clears throat> otwór mikrofonu, gniazdo ładowania, gniazdo USB i gniazdo słuchawek. Sprawdzimy na odwrocie, jak to wygląda z baterią. Bateria do tego telefonu oryginalna BL5C. Sprawdzimy nalepkę e-mail. Na nalepce e-mail widzimy, że telefon został wyprodukowany na Węgrzech. Teraz sprawdzimy sobie wnętrze tego telefonu, jak to wszystko wygląda, jego dzwonki. Wejdziemy sobie do menu i zobaczymy oryginalne dzwonki tego telefonu. Dźwięki znajdują się w ustawieniach dźwięków.
Rock with me, walk with me, talk to me, come fill me in. Yeah, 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 yeah. Turn to me, smile for a while with me, come, let's begin. Do you hear me when I say I'm waiting? Can you answer my
Teraz sprawdzimy sobie, w którym roku została wyprodukowana ta Nokia. Jest taki kod serwisowy, gwiazdka, kratka, 40 kratka. Jak widzimy, telefon został wyprodukowany w 2000. Ono wskoczyło nam, jeszcze raz spróbujemy. W 2006 roku, w lipcu, 20 lipca. Teraz zajmiemy się demontażem tego telefonu. Ściągamy tę klapkę, baterię, kartę SIM.
Podwadzamy przednią obudowę od samego dołu z jednej strony, następnie z drugiej strony i wyciągamy przednią obudowę. Następnie widzimy, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6 do odkręcenia wkrętów. Tutaj mamy akurat gwiazdkowe. Odkręcamy je. Teraz zajmujemy się ściąganiem naszego wyświetlacza z ramką. On praktycznie sam odchodzi. W tym momencie akurat mi sama ramka odeszła. Podwadzamy wyświetlacz. I tutaj ramkę od klawiatury. Następnie podwadzamy całą płytę główną z jednej i z drugiej strony. Jak widzimy, na naszym korpusie znajduje się tutaj głośnik główny z całym naszym zasięgiem. Tutaj cały ta kostka, na której znajduje się tutaj ładowanie, słuchawki i kabel, gniazdo kabla USB i nasz mikrofon. Jak widzimy, wszystko jest wymienne w prosty sposób. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was do kolejnych filmików z udziałem Nokii i Sony Ericssonów. Cześć!